Mamy tutaj równanie prostej zapisane w tak zwanej postaci ogólnej. Przekształćmy to równanie do postaci kierunkowej. W pierwszym kroku zostawiamy po lewej stronie dwa y, pozostałe elementy przenosimy na prawą stronę. Następnie dzielimy obustronnie równanie przez dwa. No i gotowe. Tak to wygląda. Teraz chcielibyśmy stworzyć równanie prostej, która, uwaga, będzie wykresem funkcji, której miejscem zerowym jest liczba minus dwa i dodatkowo ta funkcja, wykres tej funkcji ma być prostopadły do tej prostej. No trochę tych warunków tutaj mamy, ale spokojnie. Po pierwsze, spełnijmy warunek prostopadłości prostych, dwóch prostych. Zapiszę go tutaj, w takiej ogólnej postaci. A jeden oraz A dwa to są współczynniki kierunkowe prostych, więc w miejsce A jeden wpiszmy minus trzy drugie. I teraz wyznaczmy z tego równania A dwa. No w tym celu może tak, jeszcze sobie skreślę minusy, mogę tak zrobić i przemnożę obustronnie równanie przez dwie trzecie, po to, żeby ten ułamek trzy drugie zniknął z lewej strony. OK. I już mamy. Możemy więc zapisać równanie funkcji, raczej funkcję, wzór funkcji, początkowo w takiej postaci. I ten wykres byłby już na pewno prostopadły do prostej o takim równaniu, ale chcemy jeszcze, żeby miejscem zerowym tej funkcji była liczba minus dwa. To znaczy, że minus dwójkę musimy podstawić w miejsce x. Bo jeżeli wyobrazimy sobie miejsce zerowe w układzie współrzędnych, to jest właśnie ten punkt, w którym wykres funkcji przecina oś x. A takie punkty mają współrzędną, jakąś współrzędną x-ową, natomiast współrzędna y-owa jest równa zero, dlatego tutaj wstawiam zero. Jeżeli wymnożę nawias przez dwie trzecie, to otrzymam minus cztery trzecie, dodać b, to się równa zero. Minus cztery trzecie przenoszę na prawą stronę, otrzymuję plus cztery trzecie, więc ostatecznie wzór funkcji przyjmie postać dwie trzecie x dodać cztery trzecie. I to jest odpowiedź.